5, 4, 3, 2, 1, go! Za wyspą prawo, obieć w prawo, obieć w prawo. Ślisko, ślisko. Za drugą w lewo. Lewo, lewo. Prosto. Prawo, prawo za wyspą. Lewo. Lewo, lewo, lewo. Dobrze. Za drugą lewo. Lewo. Oj, bokiem, bokiem, panie. Prawo, prawo, prawo. Lewo za wyspą. Prosto. Lewo za wyspą. Teraz będzie między wyspami. Między wyspami, dobrze, dobrze. Lecisz. Jeszcze, jeszcze lewo. Prawo, prawo, ogień, ogień, prawo, ogień, prawo. Wyciągaj, ogień. Lewo, lewo. Za wyspą lewo. Do końca, do końca. Lewo. Lewo, lewo, lewo. Ogniem lewo. Za wyspą prawo. Prawo, tutaj. Prawo, prawo, prawo. Teraz zwolnij, zwolnij. Hamuj i przez wodę ogniem. Ogniem przez wodę. Prawo za wyspą. Za wyspą prawo. Lewo za wyspą. Lewo. Prosto, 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 prosto. Prawo teraz, prawo za wyspą. Prawo, lewo. Lewo, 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 lewo. Za wyspą lewo. Prawo, prawo za wyspą. Lewo za wyspą. Prosto, prosto ogniem. Lewo, lewo, ślisko, uwaga. Lewo, lewo, lewo. Między wyspami teraz. Zwolnij trochę. Dobrze. I lecisz ogniem prawo. Prawo, prawo. Ogień, ogień, ogień. Lewo, lewo, lewo. I ogień. Bardzo. Lewo, lewo, lewo. Za wyspą. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze. Prawo, prawo, prawo za wyspą. Prawo, prawo. Dobrze. Przez wodę i do mety. Przez wodę do mety. Lecisz do mety. Ogniem do mety. Prawo, prawo. Kurwa, ślisko! Jedź! Dawaj, dawaj! Uaa!